Jak można zrozumieć coś, co jest niepojęte, coś, co jest nie do ogarnięcia, no tego nie jesteśmy w stanie wypowiedzieć. Nie ma tam zazdrości, nie ma tam zawiści. Nawet najniższy stopień szczęśliwości ci wystarczy, bo jesteś szczęśliwy. Ja napisałem tylko Andrzej Duffek, już nie dokończyłem i zacząłem podróż w drugą stronę. Poczułem takie tchnienie, jakby ktoś mi dmuchnął w twarz, prychnął w twarz. I za tym tchnieniem nadeszło coś, co brzmiało, ja to nazwałem brzęczeniem. Te modlitwy, które do mnie doszły, one mnie cofnęły i one mnie wypchnęły mnie z powrotem. To wrażenie jest takie właśnie, jak ja to mówię, wynurzenia jakby głowę nad wodę. Był to ten punkt, w którym już ogłoszono, że umarłem.
Zadzwoniła kobieta, nie wiem jak znalazła numer, zadzwoniła do moich rodziców i powiedziała, że Andrzej za nią chodzi. Na dworze za nią chodzi. Pyta się, czy coś się stało Andrzejowi. I Andrzej akurat robił jej roboty takie drogowe, kostkę przed domem. I ona tak się bała, żeby Andrzej jej nie oszukał, bo wszyscy ją oszukiwali. I Andrzej zrobił jej, wykonał ją tą pracę. Zakończyli współpracę i ona czuła, jak Andrzej za nią chodzi. To niesamowite, no jak można zadzwonić do kogoś, spytać, czy coś się stało, bo takie miała przeczucie, bo go widziała na dworze, koło tej kostki. No to uważam, że było niesamowite. Czyli wtedy uwierzyłam, że coś jest oprócz takiego naszego mocnego stąpania po ziemi. Naprawdę, ja wcześniej nie wierzyłam w żadne takie elementy.
Którejś nocy, jak mój mąż wyjechał w delegację, spałam sama w domu. I to było gdzieś tak pierwsza, druga w nocy. I nagle zobaczyłam postać Andrzeja.
Nie wiem, czy to był sen, czy jawa. Andrzej wyglądał tak okropnie, tak jakoś marnie. Zawsze był wielkim, potężnym mężczyzną, a nagle w tym śnie jawie był jakiś taki wychudzony, zmarnowany. Jakby po prostu to nie on. I przeraziłam się, przebudziłam się, jakby mówił, że coś źle z nim, coś tak mi się wydawało, że przez sen, czy coś mówi, że coś z nim nie tak, coś źle, coś się źle dzieje. I się obudziłam i nie mogłam spać do rana.
Mówię o rzeczach, których my jako ludzie nie doświadczamy na co dzień, więc nie mamy słownictwa, które mogłoby to wyartykułować, określić. Spróbuję użyć jakichś po prostu analogii, porównań, żeby chociaż trochę o tym opowiedzieć.